Dzień dobry. Kawka z rana jak śmietana, albo spiesz się powoli. Pośpiech jest wskazany tylko przy łapaniu pcheł. Zastanawiam się właśnie nad prawdziwością tych stwierdzeń. Skłoniło mnie do tego mrożące krew w żyłach zdarzenie z dzisiejszego poranka. Gdy wyruszyłem, wydawałoby się krótką drogę z mojego domu na parking, nie mogłem przewidzieć, że jest ona pełna czyhających na biednego Piotra niebezpieczeństw. Szedłem dziarsko, zbyt dziarsko w pewnym momencie, bo buty, nogi postanowiły w pewnym momencie wyprzedzić resztę Piotra. Jednym słowem pośliznąłem się. Na szczęście zauważyłem ten znak, ten znak dany mi od jakiejś siły wyższej. Wyhamuj, powiedziałem sobie, dostosuj tempo marszu do warunków drogowych. Wyhamowałem. I idąc już z mniejszą prędkością, zacząłem obserwować otoczenie, znane mi otoczenie, ale tak często mijamy bezrefleksyjnie to, co najbliżej. Uwagę moją zwróciło jedno z drzew w parku, który mijam, idąc do samochodu. Na drzewie tym siedziała kawka.
Nie mam jakiegoś określonego stosunku do tego gatunku ptactwa, więc przyglądałem jej się idąc, zastanawiając się, co, co taka kawka sobie myśli. Okazało się, że kawka w tej chwili niespecjalnie myślała, mam taką nadzieję, po prostu przygotowywała się do defekacji. Strumień ptasiej kupy wylądował metr przede mną. Gdybym nie zwrócił uwagi na znaki dawane mi przez siły wyższe, ta ptasia kupa wylądowałaby na mojej głowie i dzień zacząłby się kiepsko. Dlatego pogratulowałem sobie tego, że jestem wyczulony na sygnały, że potrafię reagować na zmienia-, zmieniającą się rzeczywistość, że moje e, powolne czasem działanie ma swój sens. To po raz kolejny utwierdziło mnie w przekonaniu, że bycie energooszczędnym jest dobre. Pozdrawiam.